Cześć! W tym materiale chciałbym zaprezentować Wam prosty trening przy użyciu jedynie skakanki i drążka. Także czy to w domu, czy na właśnie takim parku na zewnątrz, jeżeli macie dostęp, czy na siłowni, możecie go zrobić. No i jest on raczej dedykowany dla biegaczy z przeszkodami, pod biegi OCR świetnie się sprawdzi, bo ćwiczy taką wytrzymałość przy podciąganiu, można powiedzieć, co jest jakby bardzo potrzebne przy właśnie pokonywaniu przeszkód na biegach typu Runmageddon, Vikings Run, Barbarian, Armageddon, no cokolwiek tylko co sobie tam wymarzycie. No więc jest on na bazie treningu EMOM, który bardzo lubię, jeżeli chcecie właśnie progresować i ćwiczyć taką wytrzymałość na zmęczeniu i jednocześnie progresować siłowo. No to jest bardzo dobrym rozwiązaniem, nie zabiera dużo czasu, a właśnie fajnie ćwiczy. W dalszym ciągu musicie cały czas jakąś określoną liczbę powtórzeń zrobić, a jednak macie to zmęczenie. Więc jest to EMOM na, no ja bym polecał 15 minut, ale to jakby jest kwestia indywidualna i wymierzacie sobie na każdą minutę, ile musicie zrobić powtórzeń podciągania i powtórzeń podwójnych przeskoków na skakance. Z tym, że właśnie te wariacje możecie dopasować pod siebie, zaraz do tego przejdę. Więc wybieracie sobie, ile powtórzeń robicie. Dla przykładu mogę zaproponować 5 powtórzeń podciągania i 20 razy double unders ze skakanką. To raczej dla takich bardziej zaawansowanych, bo pamiętajcie, że jakby pierwsza runda będzie prosta, ale potem będzie tylko ciężej. No i zwyczajnie zaczynacie od tego, robicie wpierw 5 powtórzeń na drążku, potem bierzecie skakankę, wykonujecie i czekacie do końca minuty. No i jak jest druga minuta, zaczynacie znowu to samo i tak w kółko do końca tego czasu, który sobie zadacie. No więc ja właśnie proponuję takie 15 minut, bardzo fajnie to przynajmniej u mnie działa. No i tutaj dobieracie sobie progresję. Podstawowa, no to jest właśnie, podstawowa wersja to jest właśnie podciąganie zwyczajne, poprawnie techniczne, czyli że z pełnego wyprostu w stawach łokciowych przechodzicie z brodą nad drążek i opuszczacie. Bez kippingu, stricte po prostu bez machania nogami, pomagania sobie w jakiśkolwiek inny sposób czy gumami. No i to jest jakby ta podstawowa wersja, do której polecam dążyć, ale jeżeli nie jesteście w stanie zrobić na przykład w ciągu tej minuty razem ze skakanką do takich no, trzech powtórzeń chociaż, to możecie wykonać prostszą wersję. No więc prostsza wersja to albo negatywne powtórzenia, albo z gumą. To jakby jest do wyboru, co wolicie. Negatywne, czyli oczywiście doskakujecie do drążka i staracie się jak najwolniej opuścić. No a z gumą to po prostu pomaga Wam w tym dolnym torze ruchu, wyciągając Was do góry. No jednak to jakby to odradzam, lepsze będą negatywy. A jeszcze prostsza, no to oczywiście podciąganie australijskie dla kompletnych początkujących, żeby po prostu położyć nogi na ziemi i przyciągać się do drążka, takie wiosłowanie tylko z podparciem. Natomiast jeżeli chodzi o skakankę, no to podstawą jest double unders. No i właśnie takie 20 powtórzeń to jest dla mnie optymalne, żeby jakby podbijać to zmęczenie, a jednocześnie jakby no nie przesadzić i zdążyć potem jeszcze zrobić chwilę odpoczynku i zacząć właśnie z podciąganiem od kolejnej minuty. Jednak jeżeli jeszcze nie potraficie double unders i robić tych podwójnych przeskoków, to możecie po prostu do końca minuty próbować sobie na przykład te podwójne przeskoki robić co jakiś czas, mieszać z pojedynczymi, albo zwyczajnie bazować na po prostu pojedynczych. To możecie zrobić sobie nawet i 50 powtórzeń pojedynczych zamiast tego na przykład, no albo schodzić w dół, tak w zależności od tego, ile właśnie wam czasu zostaje, tak żebyście mieli chociaż te, no nie wiem, 20, a najlepiej 30 sekund na odpoczynek pomiędzy seriami. No i w ten sposób właśnie wykonujecie każde powtórzenie. Z każdym treningiem, jeżeli chcecie sobie powtarzać to, żeby mieć jakiś miarodajny progres, to dodajecie sobie właśnie powtórzeń na drążku, to jest jakby priorytet, a skakanka to dodatek dla zmęczenia. No i tak w ten sposób dokładacie, polepszając swoje wyniki. No i właśnie bardzo fajnie się to przełoży, że no, tak jak potraficie zrobić na przykład ileś tam podciągnięć, no to po długim odpoczynku, a w ten sposób tutaj dodajecie jeszcze dodatkowy taki bodziec, żeby jednak być w stanie no, podciągać się również na zmęczeniu. Więc warto mieć w planie treningowym zarówno zwykłe podciąganie, jak i właśnie taki wariant. Szczególnie właśnie jeżeli interesujecie się OCR. No więc to było na tyle. Mam nadzieję, że ktoś skorzysta. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!